Nie działa. Pierdolę to.
Wejdź na to i strzelaj w te żółte przyciski.
Ja jebie, diaksy idą.
W żółte przyciski, w żółte przyciski strzelaj.
Sprinter! Daj
Z tego.
Fuck!
Nie.
Jakie żółte kurwa przyciski!
Tam nad tymi dispenserami. Nad tymi dispenserami.
Żółte to są subskryberzy na YouTubie, ale...
O, Remek, to ty? Remek!
Mogę pobić kogoś? Masz! Po ryju! Co ty robisz?
O! Remek, przywaliłeś mi z prawego prostego!
Ale co ty zrobiłeś? Jakiś taki...
Ty szmato!
Au, ej, no czemu mnie bijesz?
Nie bij panią!
Kopnij ją!
Ej!
O, dostała w kulę!
O!
To było dobre. Zawołaj.
Kochanie, wróciłem.
O!
To jest tak słodka gra.
Czekają nasi fani! Witam wszystkich bardzo serdecznie!
Siemaneczko!
Witam, jesteśmy w Krakowie, meetup!
Yo! Meetup, yo, yo!
Witam bardzo serdecznie! Jak się dzisiaj czujecie? Jak tam wasze ogóreczki?
Nie. <laughs> Meetup, otwieramy za godzinę, poczekajcie chwilkę.
Poczekajcie chwileczkę!
Świnki, świnki, świnki. Świnki do kurwy nędzy. Świneczki. Kurde, nie ma ich. Mogłem korzystać, jak byłem tutaj. Teraz pewnie żadnej nie znajdę, żeby tutaj się biła z tymi pająkami. Cholera. Było tak dobrze. Co tu jest? Tu jest świnka. O! Serio? Czy to jest jakiś kurwa żart? To jest kurwa niemożliwe. Ja pierdolę, no jak to się stało? Nie no kurwa.
7, 8, 9, 10. Szukam! Michał! Halo, gdzie jesteś? Michał! Michał! Gdzie się ukryłeś? Michał? Są tu granaty? Poczekaj, bo... To są tu granaty?
Zaklepany, niechowany!
Najpierw polecimy po kupy. Kupa, kupa, bardzo śmierdzi, ciągle śmierdzi, kupa śmierdzi cały czas. Kupa, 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 nie pachnąca, nie pachnąca, lecz śmierdząca. Tak śpiewał Gracjan Prostacki.
Nie!
A, kolejni policjanci!
Panie policjantu, ja nic nie robiłem złego! Co się dzieje?
Jezus Maria, strzela ktoś do mnie.
Ja nie lubię, nie umiem używać przemocy.
Ej, chodź, zrobimy taniec godowy przy nim.